Kropelki nadziei. Inspirujący blask wartości. Codzienne refleksje i ciekawostki. Witam Was serdecznie. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony dwóm niezwykłym postaciom. Świętemu Klemensowi Pierwszemu, papieżowi i męczennikowi oraz świętemu Kolumbanowi, opatowi i misjonarzowi. Ich życiorysy to przykłady wielkiej odwagi i niezłomności w wierze, które inspirują do głębszego zrozumienia wartości chrześcijańskich i zachęcają do pełniejszego życia w bliskości z Bogiem. Życie tych świętych pokazuje, że wytrwałość, poświęcenie i głębokie oddanie Bogu mogą przynieść owocne zmiany nie tylko w ich czasach, ale także dziś, w naszej codzienności. Święty Klemens Pierwszy, apostoł jedności Kościoła. Święty Klemens Pierwszy, jeden z pierwszych papieży i wielkich świętych Kościoła, żył na przełomie pierwszego i drugiego wieku i był jednym z najwcześniejszych następców świętego Piotra. W swojej działalności jako papież zwracał uwagę na jedność Kościoła, jego jedyną i niepodzielną naturę. Jego list do Koryntian, napisany w czasie kryzysu we wspólnocie, stanowi cenny dokument wczesnego chrześcijaństwa, pełen troski o zachowanie harmonii i wierności nauce Chrystusa. List ten jest jednym z pierwszych dowodów na autorytet Rzymu jako centrum duchowego prowadzenia chrześcijan. Jego życie, ofiarowane w obronie wiary, pozostaje wzorem dla tych, którzy walczą o jedność i wspólne dobro w Kościele. Duch męczeństwa świętego Klemensa Pierwszego. Klemens poniósł śmierć męczeńską za swoją wiarę, prawdopodobnie na wygnaniu na Krymie, gdzie został skazany na ciężką pracę w kamieniołomach. Tradycja mówi, że zginął, gdy przywiązano go do kotwicy i wrzucono do morza.
Ta tragiczna śmierć symbolizuje jego niezłomną wierność Chrystusowi. Możemy w tej historii znaleźć inspirację, by stawiać czoła trudnościom z odwagą i nadzieją, wierząc, że nasza wiara jest kotwicą, która trzyma nas blisko Boga, nawet w obliczu cierpienia. Święty Kolumban, wędrowny misjonarz i apostoł Europy. Święty Kolumban, opat i misjonarz z Irlandii, żył w szóstym wieku i był jednym z najbardziej znanych mnichów irlandzkich, którzy przynieśli chrześcijaństwo na kontynent europejski. Znany ze swej surowości i wielkiej dyscypliny, prowadził życie wędrowne, zakładając klasztory w dzisiejszej Francji, Szwajcarii i Włoszech. Jego zaangażowanie w ewangelizację oraz głębokie życie modlitwy były fundamentem misji, którą pełnił przez całe swoje życie. Kolumban pozostaje wzorem gorliwości misyjnej i odwagi, która nie boi się wyzwań nawet w obliczu obcych kultur i trudnych warunków. Dyscyplina i reguła świętego Kolumbana. Kolumban stworzył własną regułę, znacznie bardziej surową niż ta stworzona przez świętego Benedykta. Reguła Kolumbana kładła nacisk na ascetyzm, ciszę i pracę, a także na pokutę i modlitwę. Pod jego przewodnictwem klasztory stały się miejscami intensywnej pracy duchowej, a także ośrodkami edukacji i przepisywania ksiąg, które odegrały ważną rolę w kształtowaniu średniowiecznej kultury chrześcijańskiej. Życie według jego zasad wymagało wielkiego poświęcenia i determinacji, co może być inspiracją, by szukać w naszym życiu dyscypliny i głębszego zaangażowania duchowego. Duchowość i wpływ Kolumbana na kulturę średniowiecza. Kolumban wywarł ogromny wpływ na rozwój duchowy Europy, a jego klasztory stały się nie tylko miejscami modlitwy, lecz także ośrodkami kultury, edukacji i sztuki.
Jego działalność przyczyniła się do stworzenia podstaw europejskiego monastycyzmu, a także rozwoju sztuki przepisywania ksiąg, co odegrało kluczową rolę w przetrwaniu i przekazywaniu wiedzy starożytnej. Dzięki niemu duchowość chrześcijańska zaczęła kształtować kulturę Europy na długo przed utworzeniem struktur państwowych. Jego życie przypomina nam, jak ważne jest zachowanie wiary w obliczu zmieniających się czasów i wyzwań. O czujności wiary i gotowości na duchową walkę. Na zakończenie tego tygodnia pełnego inspirujących przykładów świętych warto przyjrzeć się wartości czujności wiary, do której wzywał zarówno święty Klemens, jak i święty Kolumban. Każdy z nas doświadcza w życiu różnych prób, wyzwań i czasem nawet chwil zwątpienia. Czasami są to trudności, które wynikają z codziennych obowiązków i trosk, a czasem są to bardziej duchowe zmagania, kiedy stajemy przed pokusami czy wątpliwościami. Święci przypominają, że nasza wiara powinna być niczym płomień, który stale podsycamy i chronimy przed zagaszeniem. Czujność wiary to gotowość, by nieustannie odnawiać swoją relację z Bogiem przez modlitwę, sakramenty, lekturę Pisma Świętego i życie zgodne z Ewangelią. Przykłady Klemensa, który walczył o jedność Kościoła, oraz Kolumbana, który wytrwale niósł Chrystusa na nowe ziemię, uczą nas, że nasza wiara wymaga odwagi, wytrwałości i nieustannej troski. Ich życie pokazuje, że chrześcijaństwo to nie tylko trwanie przy zasadach, ale także dynamiczna, codzienna walka o życie w zgodzie z Ewangelią. Możemy uczyć się z ich przykładów, pamiętając, że nasza misja, nawet jeśli wydaje się mniej spektakularna, ma ogromne znaczenie dla naszego osobistego wzrostu i dobra innych. Tak jak święty Klemens i święty Kolumban, jesteśmy powołani do tego, by nasza wiara była żywa i gotowa na stawienie czoła przeciwnościom, zachowując nadzieję i wierność Bogu we wszystkim, co robimy.
Na koniec przypomnijmy sobie słowa świętego Kolumbana. Mówił: niech nasze życie będzie świadectwem wiary i nadziei, aby każdy, kto na nas patrzy, widział w nas Chrystusa. To wezwanie pozostaje aktualne i dla nas, abyśmy byli ludźmi modlitwy, czujności i miłości, gotowi nieść Chrystusa wszędzie tam, gdzie nas posyła. Nowenna do Chrystusa Króla. Dzień dziewiąty. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca Twych wiernych i zapal w nich ogień Twojej miłości. Z pierwszego listu do Koryntian. Wreszcie nastąpi koniec, gdy przekaże królowanie Bogu i Ojcu i gdy pokona wszelką zwierzchność, władzę i moc. Fragment homilii świętego Pawła szóstego wygłoszonej w Manili w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Od Niego bowiem, od samego Chrystusa otrzymałem to polecenie. Jestem apostołem, jestem świadkiem. Im odleglejszy cel, tym trudniejsze zadanie, tym gorętsza jest miłość, która przynagla nas. Mam obowiązek głosić Jego imię. Jezus jest Chrystusem, Synem Boga żywego. Obym nigdy nie przestał o Nim mówić. On jest światłem. On jest prawdą. Owszem, drogą, prawdą i życiem. On chlebem i źródłem wody żywej. Zaspokaja głód i gasi pragnienie. Oto Jezus Chrystus, o którym już słyszeliście. Owszem, większość z was należy do Niego, bo jesteście chrześcijanami. Wam przeto, o chrześcijanie, powtarzam Jego imię. Do wszystkich zaś ludzi wołam: Jezus Chrystus jest początkiem i końcem, alfą i omegą, królem nowego świata, tajemnym i ostatecznym wyjaśnieniem naszego losu i dziejów ludzkości.
Z pism Sługi Bożej Rozalii Celakówny. Oświadczam Ci to, moje dziecko, jeszcze raz, że tylko te państwa nie zginą, które będą oddane Jezusowemu sercu przez intronizację, które Go uznają swym królem i Panem. Jasna Góra jest stolicą Maryi. Przez Maryję przyszedł Syn Boży, by zbawić świat, i tu również przez Maryję przyjdzie zbawienie dla Polski przez intronizację. Gdy się to stanie, wówczas Polska będzie przed murzem chrześcijaństwa, silna i potężna, o którą się rozbiją wszelkie ataki nieprzyjacielskie. Boże, Ojcze Miłosierdzia, Ty, który nieustannie szukasz człowieka, który zgubił drogę powrotu do Ciebie, jedynego Pana i Ojca wszystkich dzieci, daj mu światło odnalezienia drogi do Ciebie. Nasz Pan i Król Jezus Chrystus objawił, że jedynym pewnym schronieniem człowieka jest Jego boskie serce. Panie nasz i Królu, jakże bardzo pragniemy, abyś razem z Maryją królował w naszych sercach, w naszym narodzie i państwie. Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki prosimy, aby naród polski uwierzył, że z aktu obrania Ciebie za Króla i Pana wynika jedynie dobro. Królu pełen miłosierdzia, za przyczyną służebnicy Bożej Rozalii Celakówny, która poświęciła swoje życie dziełu intronizacji, przyjmij nas tutaj zgromadzonych za Twych poddanych. Przyjmij także nasze hołdy, cześć, wierność oraz akt zawierzenia Królowi Wszechświata. Maryjo, Matko Miłosierdzia, prowadź nasz naród do całkowitego przyjęcia i obrania Twego Syna za Króla i Pana, abyśmy poznali, że Królestwo Boże jest prawdziwym szczęściem i w nim możliwe jest spełnienie życia na ziemi. Amen.
Modlitwa do Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, kardynała Adama Stefana Sapiehy z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku. O Jezu, Władco serc naszych i Królu wieków nieśmiertelny, przyrzekamy Ci uroczyście, że przy tronie Twoim i przy osobie Twojej wiernie stać będziemy. Przyrzekamy Ci, że nieskalanego sztandaru Twojego nie splamimy, że chorągwi Twojej nie zdradzimy ani niedowiarstwem, ani sekciarstwem, ani żadnym odstępstwem. Ślubujemy Ci, że w wierze świętej katolickiej aż do śmierci wytrwać pragniemy. Niech dzieci nasze piszą na grobach naszych, żeśmy się nigdy Ciebie, Jezu Królu, i Twojej Ewangelii nie wstydzili. Króluj w sercach naszych przez łaskę. Króluj w rodzinach przez cnoty rodzinne. Króluj w szkołach przez prawdziwie katolickie wychowanie. Króluj w społeczeństwie przez sprawiedliwość i zgodę wzajemną. Władaj wszędzie, zawsze i bezustannie. Niech sztandar Twój powiewa nad nami wszystkimi, a królestwo Twoje niechaj ogarnie całą naszą ziemię. Amen. Kończąc dzisiejszy odcinek, pozostajemy pod wrażeniem niezłomnej wiary świętych Klemensa i Kolumbana, którzy uczą nas odwagi i głębokiego zaangażowania w wiarę. Ich życie przypomina nam, jak wielką moc ma wytrwałość i jak wiele możemy osiągnąć, kiedy nasze działania są zakorzenione w miłości do Boga. Jutro czeka nas szczególny dzień. Uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, do której przygotowaliśmy się poprzez nowennę. Serdecznie zapraszam do wspólnego świętowania tej pięknej uroczystości, która jest dla nas wszystkich okazją do umocnienia w wierze i oddania Bogu całego swojego życia. Do zobaczenia w jutrzejszym odcinku. Szczęść Boże!
Zaproszenie do radości. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca. Radość wierzących ma nie tylko wymiar doczesny, ale przede wszystkim eschatologiczny. Członkowie Kościoła chwalebnego radują się oglądaniem w niebie Boga twarzą w twarz. Uczestniczą też w radości aniołów, gdy nawraca się choć jeden grzesznik. Ta radość wiernych jest radością paschalną, prowadzącą przez krzyż do zmartwychwstania. Wyraża ona zwycięstwo życia nad śmiercią. Taka radość uczy głębszego spojrzenia na ziemskie życie. Mimo trudności chrześcijanin nie przestaje być pogodny. Wie, że droga krzyżowa prowadzi do radosnego Alleluja. Nasz Bóg jest Bogiem radości, Bogiem nadziei. W Nim wszelki lęk i smutek przeobraża się w zwycięstwo. W osobie Jezusa Chrystusa stał się bliski każdemu człowiekowi, dzieląc z nim radość i wesele.